Ważna treść w pięknej formie, czyli Poławiacze Pereł. Od dwa tysiące trzynastego roku wydajemy książki dla dzieci i młodzieży. Jesteśmy niezależnym wydawnictwem i pojawiamy się w Przeróbmy, na platformie Przeróbmy dlatego, ponieważ przerabiamy idee na książki. Większość książek powstaje na nasze zamówienie. Są one pisane na przykład, żeby pokazać nowoczesne role kobiet i mężczyzn, czyli wesołe książki o zawodach kosmonautka, strażaczka i agentka. Z tej serii też wypączkowała nam bardzo ciekawa książka Tramwajarka. Jak na przykład książki pisane na nasze zamówienie przez autorów dwukulturowych z urodzenia, autorów i autorki, Ifi Ude, Aida Amer, Agnieszka Eichenkaim czy Witold Vargas. Na, tą, na tej książce zatrzymam się chwilkę dłużej, dlatego że ta książka między innymi powstała w dużej mierze tutaj. Jesteśmy bowiem w kawiarni. Nasze małe, niezależne wydawnictwo jest bowiem wydawnictwem kanapowym, a tak naprawdę ja bym nazwała je w tej chwili laptopowym, bo tam, gdzie postawimy nasz komputer, tam, gdzie jest głowa nasza pełna pomysłów i idei, tam powstają książki. A tutaj właśnie w księgarni tam i z powrotem spotykaliśmy się z autorem, dopieszczaliśmy różne aspekty tej pięknej książki Dwa Królestwa i Wielkie Morze, która jest naszą gorącą nowością i do której Was serdecznie zapraszamy. A jako że jesteśmy w kawiarni, nie zapomniajcie też o naszej jedynej książce non-fiction, czyli kawiarni, świetnym tytule, który pokazuje, jak założyć swój pierwszy biznes właśnie na przykładzie kawiarni, która też ukaże się za granicą, bo pomimo tego, że jesteśmy małym wydawnictwem, to też nasze tytuły ukazują się za granicą kraju. Zaglądajcie, dzwońcie, piszcie, opowiemy o naszych książkach i mam nadzieję, że spotkamy się niedługo na Przeróbmy na żywo.